Cześć, z tej strony znowu Eden. Dzisiaj gramy w Lumber Tycoon. Udało mi się przenieść kamień. Wszedłem tam na wulkan i schodziłem tam, tam, tędy i wysadziłem po prostu kamień. Miałem cały czas T N T.
No nie!
I tutaj mamy już przesunięty kamień, więc ja po nim pojadę. Zawsze mnie glitchuje, jak jadę po tym kamieniu, więc jadę bardzo, bardzo powoli. Tutaj trzeba zrobić skok kaskadera. No fuck! Ej, nie wiem, czy ja wjadę.
No.
Nie, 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 nie! Ach, fuck.
Ale co, ale co robisz? Bierzesz na wulkan?
Nie. Próbuję do was dojechać.
No. Ja już wybudowałam,
Próba numer dwa.
to jak wybudowałem.
Najpierw zobaczymy, w czym jest tutaj problem. Aha, tu jest taka szpara. Da się przez nią przeskoczyć.
Ja teraz już y, będę sprzedawał te złote drzew.
Pam.
Więcej tych drzew sprzedam, tym bardziej telefon będzie u mnie dzwonił. Słyszeliście ten telefon?
Tak. Ej, no pomocy! Zanim ja z-, zrobię tą dziurę całą, yy, tak żeby była dobrze w tem wyrobiona, no to mi minie, kurde, godzina.
A to serwer ten reaguje, Oskar.
No to tylko dla ciebie, mnie nie laguje. Mnie laguje, odkąd ja przesunąłem ten kamień tym dynamitem.
Może ja bym chciał budować.
Ja nie mogę w ogóle szybkiego. Tak mi laguje.
O nie, shit, shit. Dobra, no to...
Jest. Dobra, jest. A mam! Wpadłem teraz na ciekawy pomysł.
To.
Fuck. Ej, Niko, mam dla ciebie zadanie. Przyjedź tutaj mi pomóż.
Dobra, zaraz będę w drodze. Ja będę musiał zrobić dwie rzeczy.
Mm. Ale szybko.
No, będę musiał... Żeby...
Wiktor!
No co? Ja tu jestem.
Ty też przyjedziesz?
No ja ścinam drzewo.
A wczorajcie takiego kolesia, który by na, na początku wszystkie drzewa zaczynał, a później je, a później je zaczynał losowo nakładać? Nie taki koleś, nie? To jest bardzo specjalny.
Okej, ile dostaniemy hajsu za mały kawałek?
Jeśli mi się znowu nie uda i nie uda, nie będzie mi się udawało cały czas, no to piszcie swoje propozycje, jakby się dało przez to przejechać w komentarzach.
O, co taki duży? Trzy miliony, trzy tysiące! Ja.
Weź się przestań jarać, tylko przyjdź mi pomóż, żebym też dostał trochę pieniędzy, bo to przecież, skoro pamiętam, no to ja to otworzyłem, wiesz? I to ja prawie się zabiłem razem z moim samochodem, bo na samym początku wpadłem w poślizg.
Dobra, ja już jestem, ja już...
A poślizg się powoduje podczas y, małego laga, który ten, który jest prawie niezauważalny. Wtedy się dzieje poślizg. Mi się zawsze tylko ślizga samochód, jak jadę po wulkanie, bo tam jest strasznie stromo. Najpierw chciałem wype...
No ja już podjeżdżam pod wulkan.
Dobra. O Jezu! Ja myślałem, że zacząłem spadać. Dobra, da się przejść.
Lagowało.
I...
Co?
Mnie wywaliło, słuchaj.
Z gry?
Nie, tak, tak mi samochód wywalił, że całe drewno mam wywalone.
No to weź to pozbieraj. Ja mogę długo czekać, nie?
A ja a mam takie lagi.
Wrócę do was, jak w, y, zrobimy już taki mały mostek.
Nie!
O mój Boże! Co się stało?
Ej, bo musiał, będę musiał dać to na miniaturkę.
Będę musiał kiedyś. Czekaj, ja zrobię zdjęcie.
Mark do ciebie dzwonił.
Dobra, i zrobiłem.
<laughs> Bo mnie to...
O matko, zobacz, ile nam tego drewna spadło! Ale opłacało się, żeby zobaczyć takie, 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 takie widoki, nie? Teraz wam pokażę, jak to zrobić. Najpierw trzeba wjechać na wulkan. Iść, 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 iść. Aż będziecie tutaj. Tam widzimy nasz cel. Schodzimy w dół z dynamitem. Uwaga, trzeba na wulkanie przejechać z dynamitem.
A dynamit możecie kupić na drugiej wyspie. Na takim pewnym sklepie u takiego gościa.
Tutaj mamy już ten kamień, więc tutaj tylko wskakujemy. Wow. Hop. I tutaj jeszcze mamy ten kamień. Wystarczy to zdetonować i zadziała. Teraz po prostu uciekamy jak najdalej, bo dynamit robi damage. Radzę, radzę robić to w dwój.
Dobra, leci, leci, czy się uda? Udało się!
Jak widzimy, idealnie kamień się zatrzymał i teraz można iść po złote drzewa. Więc teraz zrobimy jeszcze próbę, czy mi się uda przejechać na drugą stronę. Jak mi się nie uda, no to będę próbował dalej poza odcinkami, ale takim małym samochodem jak mam na przykład Nikolas da się wjechać, bo wjeżdżał tam z Wiktorem. Niko, poczekaj. Poczekaj!
Nie wchodziłem tam pieszo, tylko zjechałem, a wjechałem tam autem i po prostu rzuciłem auto tak z wulkanu i jakoś mi się udało zostawić na, wul na wulkanie. Jeśli chcecie, to możecie zostawić samochód też na wulkanie. I nie wiem, jak ja to zrobię, ale... A jak, jak my przejedziemy? E... Ej, no jak my to zrobimy? Ej, moje auto nie podskoczy. Czekaj, ja to zgliczuję tak na dół trochę. Aha! Te patyki tam na dole Niko blokują. Więc jak widzicie, to nie był y, błąd tego, że po prostu wysadziłem i to po prostu nie działa, tylko my z Nikolasem tutaj powyrzucaliśmy patyki, przez co po prostu skała jest trochę za wysoko. Niko, idź tam na dół, nie?
No.
I tam na dole jak y, masz y, to zejście, to tam na mnie czekaj, bo ja zaraz do ciebie wskoczę.
Okej, a tak w ogóle masz...
A więc widzimy się, jak te wszystkie patyki usunę. A więc nie udało się, przepraszam. Próbowaliśmy wszystkich glitchów. A więc po prostu...
Ale niestety... Y,
Ja, jak kamień zniknie, to spróbujemy zabrać te drewna i, i zbudować, i poza odcinkami już wysadzić ten kamień, więc trzymajcie się, na razie.